No, nazywam się Maria Rydzewska-Dudkowa z Wasilkowa. Czarna wdowa. <laughs>
Czym się Pani zajmuje tak na co dzień?
Też jestem nauczycielem, tylko trochę starszej młodzieży.
Tak? Tak? Jakiego przedmiotu Pani uczy?
W Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku.
Czyli medycyna, tak.
Uczę medycyny sądowej.
O, bardzo ciekawy przedmiot. I dlaczego przeznaczy Pani pieniądze akurat dzieciom z naszej szkoły? Nie wiem.
Nie ma specjalnego powodu jakiegoś. Myślę, że to chyba kwestia przypadku. Dla innych szkół mogliby inni przeznaczać też, prawda?
Tak.
Całego świata się nie zbawi. Ale od czegoś trzeba zacząć, od czegoś, co jest najbliżej.
No, myślę, że to jest bardzo świetny przykład na to, że warto pomagać. Naprawdę uczniowie są bardzo wdzięczni. Dlaczego Pani postanowiła przeznaczyć właśnie te pieniądze na obiady?
Zacznę od tego, że ja pochodzę z bardzo biednej rodziny i pamiętam czasy, kiedy bywałam głodna. I wówczas posiłek w szkole był dla mnie czymś bardzo ważnym. Natomiast kiedy się wykształciłam, no osiągnęłam, cóż, wysokie kwalifikacje, które są hojnie wynagradzane, więc w związku z tym cieszę się dostatkiem. Nie jestem zachłanna i na swoją miarę uważam, że osiągnęłam wszystko, co mi trzeba do szczęścia. Natomiast te pieniądze pomyślałam, że mogą komuś pomóc. Dlaczego? Zaraz powiem wam to krótko. Człowiek do życia potrzebuje w zasadzie trzech rzeczy. Mianowicie powietrza, wody i pożywienia. Powietrze mamy za darmo. Wodę. Jak będziemy bardzo spragnieni, to ktoś tam szklankę kranu wyda, bo już wodę się kupuje też, prawda? Natomiast no, tym elementem, o który może być najtrudniej, to jest właśnie pożywienie. To są trzy rzeczy, które człowiekowi są potrzebne do życia. Wprawdzie łacińskie takie porzekadło, prawda, mówi, że, ja powiem po łacinie, ale potem przetłumaczę, plenus venter non studet libenter, to znaczy jak się ma pełny żołądek, to człowiek nie chce się uczyć. Ale z kolei, kiedy człowiek jest głodny, to nie może się skupić.
Tak.
I <laughs> w każdym razie no, możliwość zaspokojenia tej trzeciej potrzeby może komuś pomaga w nauce po prostu. A w tej chwili właściwie takie są czasy, że trzeba się uczyć po prostu. Trzeba się uczyć i to trzeba się uczyć rzetelnie, gruntownie, bo wysokie kwalifikacje dają po prostu, no pewno, że są potrzebne, prawda, ale dają też człowiekowi szansę na jakiś taki standard życia.
Na jakąś lepszą przyszłość.
Tak, tak.
Tak, dobrze.
No, wydaje mi się tak, bo prawdę mówiąc, wracając do pierwszego pytania, dlaczego gimnazjum? Bo ono było najbliżej Ulicy Witosa, na której mieszkam, prawda? Także, tak jak mówiłam, trzeba, chcąc poprawiać świat, czy jakoś czynić go lepszym, to trzeba zaczynać od swojego najbliższego otoczenia. Nie rzucać się na jakieś wielkie przedsięwzięcia, jakieś szalone, kosztowne czy coś, tylko zrobić coś małego w swoim najbliższym otoczeniu. I jeśli każdy zrobi coś takiego, to w pewnym momencie to się złoży w jakąś większą całość. Nie wiem, czy na pewno chodzicie na koncerty albo widzieliście na przykład na koncercie coś takiego, że ludzie biorą zapalniczki i tak uuu, <laughs> prawda? Więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że jest absolutny mrok. Jest całkowita ciemność. I w tej ciemności ktoś zapala jedną zapalniczkę. Albo ktoś, i już jest jakiś punkt, gdzie wzrok się zaczepia, gdzie płynie nadzieja, prawda? Właśnie mówisz drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Patrzysz, no jest jasno. Jest jasno, a potem wstanie słońce przecież, prawda? Po nocy przychodzi dzień i to jest właśnie krzepiące. Życzę Wam wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo.